Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na 20 kwietnia 2021 roku. I z nowych rzeczy los łaskawy, bo wreszcie okulary wczoraj znalazłam. Więc proszę Państwa, mogę czytać, co napisaliście. No ale też los łaskawy dla nas wszystkich w związku z tym, że pogoda za oknami coraz ładniejsza i mam nadzieję, że już wiosna, wiosna do nas przyjdzie. I kochani, może na początku powiem, jakie są aspekty planet, numerologia i przejdziemy do poszczególnych znaków, a później jeszcze wyciągnę karty dla darczyńców i karty urodzinowe. Jeszcze tylko przypomnę, że cały czas są miejsca na medytację i wykład z Matką Ziemią i Mocą, jak również jak uzdrowić relacje z własną matką fizyczną. No bardzo silna medytacja, silny wykład, koszt tylko 69 zł, więc jeżeli ktoś by chciał, to procedura w opisie filmiku. Natomiast, proszę Państwa, przechodzimy już do aspektów planet. Jutro aspekty planet tak naprawdę nieciekawe, muszę powiedzieć, że aż patrząc przed chwilą tutaj na aspekty troszeczkę się zmartwiłam. Dlaczego się zmartwiłam? Dlatego, że tak, proszę Państwa, o godzinie 2:03 Księżyc w opozycji do Plutona. No mam nadzieję, że będziemy spali, aspektu tego nie odczujemy i nic złego nam się nie zadzieje, bo to jest taki aspekt, przy którym nieraz coś niespodziewanego, nagłego się dzieje, tak? Również nasze emocje, działania mogą być też takie nieskoordynowane. Później, proszę Państwa, o godzinie 8:10 Księżyc przechodzi do Lwa, czyli generalnie możemy mieć tendencję do bycia bardziej takimi, no nie wiem, wzniosłymi, rządzicielskimi. To jest jedna rzecz. Oczywiście dla lwów jest to dobry aspekt. O godzinie 8:58 Księżyc w kwadraturze do Słońca, czyli nie najlepszy czas do relacji damsko-męskich, ale również i my sami w sobie gdzieś tam w głębi możemy być niepoukładani, czyli też nie najlepszy aspekt. Dobry aspekt o 2:51 zaczyna się trzecia kwadra Księżyca, to tu akurat dobrze. 12:08 Księżyc w kwadraturze do Merkurego, utrudniona wszelka komunikacja, mogą być również problemy z elektronicznymi rzeczami, z internetem. I proszę Państwa, jeszcze na domiar złego o godzinie 22:20 Księżyc w kwadraturze do Wenus. I proszę Państwa, uważam, że możemy, bo tranzyty planet są nie najlepsze, ale jeżeli będziemy pozytywnie myśleć, pozytywnie działać, wysyłać wszechświatowi miłość, To, proszę Państwa, te negatywne planety nie będą miały na nas wpływu. Ja, proszę Państwa, nieraz, jeszcze jak nie robiłam energetyk, bo teraz to chcę czy nie chcę, to muszę być na bieżąco, ale nieraz były takie czasy, że, proszę Państwa, przez tydzień nie zaglądałam do efemerydów i w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje w aspektach planet. Mówię, Boże, jak to dobrze, że ja nie zaglądałam, bo bym się wystraszyła, a wcale tak źle nie było. Więc, proszę Państwa, wcale tak źle może nie być. Dobrze, kochani, jeszcze numerologię zobaczę, tylko patrzę, gdzie ja tu mam jakiś długopis. Mam długopis. Pokażę Państwu. Zaraz zobaczymy. Dwójka. Dwójka z dnia, czwórka z miesiąca i piątka z roku, czyli jutro pod wpływem dwójki. No to ta dwójka nas bardziej uwrażliwi. No normalnie bym powiedziała dobra do miłości, ale nie przy takich aspektach, tak? Chyba że się ktoś będzie kłócił, a później będzie się bardzo ładnie godził. Kochani, dzisiaj tarot snów. Nie wiem, czy zadowoleni jesteście, czy niezadowoleni. Mam nadzieję, że zadowoleni. I dzisiaj rozpoczynamy od Strzelca na 20 kwietnia na wtorek. I co dla Strzelca? Karta Diabeł. I teraz tak, karta Diabeł generalnie może oznaczać trudne emocje, nerwowość, ale też takie jak gdyby tkwienie w jakiejś sytuacji, z której będzie trudno się wydostać, chociaż jak widzimy, klatka otwarta, natomiast niektóre strzelce mogą po prostu myśleć o beznadziei swojej sytuacji, a wcale taka beznadzieja nie będzie. Proszę się, drogie strzelce, troszeczkę otrząsnąć z negatywnego myślenia, porzucić wszelkie więzy i ograniczenia, które was blokują i pofrunąć do sukcesu. Amen. Idziemy do koziorożca. U koziorożca dwójka buław, czyli generalnie koziorożec ma dobry czas do spotkania, otwarcia się na drugiego człowieka. No i też w jego życiu może być pewnego rodzaju dualność, czyli w tym się zająć czy tamtym, iść, nie iść, stanie troszeczkę w rozkroku. Ja zawsze przy każdej dwójce tak naprawdę mówię, że na siłę nie podejmować decyzji, jeżeli się uda, to ja bym powiedziała dwie rzeczy utrzymać naraz. I mamy koziorożca, muszę sobie napisać, żeby mnie nie pomieszała. Później dla wodnika, co dla wodnika? Dla wodnika król denarów. Król denarów jest bardzo dobrą kartą, nawet przy tych trudnych aspektach. Mówi przede wszystkim o tym, że jest to dobry czas na działania zawodowo-finansowe, z tym, że takie przemyślane, ugruntowane działania. A gdybyście, drogie wodniki, nie wiedziały, co robić, jak robić, to proście o radę mężczyznę. Mężczyzna autorytet w danej dziedzinie. Ta karta również może oznaczać, że sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. Dobrze, i jeszcze ryby. Co dla ryb? Dla ryb, kochani, rycerz buław. Rycerz buław, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne, ale również niektóre ryby mogą ziać ogniem. Co to oznacza? Mogą być za bardzo nerwowe, za szybko będą dawały się wyprowadzić z wyprowadzić z równowagi, czyli hasło, przesłanie dla ryb jutro, bądź zarządzajcie swoimi emocjami i to, co zawsze powtarzam, ten, kto zarządza swoimi emocjami, ten wygrywa, tak? Dobra, idziemy dalej. Co u barana? U barana, kochani, karta świat, czyli powinien być to lepszy, lepszy dzień niż ostatnie dni i od razu tutaj barana pozdrawiam, Magdalenę Anioła i życzę, żeby czarne chmury nad nią zniknęły i żeby widziała tylko słońce, żeby rzeczywiście słońce się działo i dla Magdaleny Anioła, ale dla innych też dobry czas do zaakcentowania siebie we wszechświecie, wyjścia na zewnątrz, wyjścia do ludzi, być może właśnie ruszenia jakichś trudnych spraw, aczkolwiek przy tych aspektach bym się zastanawiała, ale na pewno element dopilnowywania różnych spraw będzie dla Was ważny. Gdybyście chciały pomarzyć, a nie tylko pomarzyć, a może coś zrobić w tym kierunku, żeby otworzyć się bardziej na zagranicę, też jest przepiękny czas. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej, co dla byka? Dla byka jak gdyby taka energia stabilna. Czwórka mieczy to jest zawsze taka karta, która mówi rekonwalescencja, czas odpocząć. Czas odpocząć być może po jakichś trudnych zdarzeniach, czas odpocząć, bo może organizm, psychika się domagają odpoczynku, może niekoniecznie w domu, ale może z dala od domu, ale gdyby nikt nie odpoczywał, żaden byk, a musiał pracować, to na pewno przy tej karcie bym powiedziała, na siłę nie podejmujcie żadnych decyzji życiowych, jeżeli czegoś nie jesteście pewne, to się po prostu wstrzymajcie. Co u bliźniąt? U bliźniąt rycerz pucharów, czyli bliźnięta będą miały bardzo dużo uroku osobistego i bez względu na płeć mogą oczarować niejedną osobę, tak? I tutaj bardzo wyraźnie widać. Również ich twórczość, u jednych twórczość będzie wzrastała, u innych zdolności do kłamania też będą wzrastały, no a jeszcze u innych bliźniąt sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne. Kochani, chciałam przypomnieć, ogląda mnie ponad 100 osób, polubień jest 40, proszę o łapki w górę. Idziemy dalej. Co u raka? U raka takie trochę zawoalowanie. Czwórka pucharów, czyli być może rak będzie miał problem z wodą albo u siebie w organizmie, albo wodą gdziekolwiek, ewentualnie ze sprawami hormonalnymi, bądź u niektórych może być też odczuwalna wrażliwość żołądka, natomiast niektóre raki mogą być w swoim świecie i zafiksowane na jedną sprawę, byle nie za długo, byle nie za długo. Uważać na różnego rodzaju kłamstwa.
Dobrze, idziemy dalej. Co u lwa? U lwa karta wieża i od razu mówię, proszę się nie przerażać, bo wieża to może oznaczać dom, budynek i sprawy związane z domem, budynkiem będą ważne. I w takich dniówkach nawet to może to być w ten sposób, że na przykład trzeba będzie czynsz za mieszkanie zapłacić na przykład, tak? Już to są sprawy z domem, a być może komuś coś się zepsuje w domu, a być może będą chciały posprzątać, więc nie musi być to negatywne. Natomiast przy wieży, jeżeli byśmy ją jako transformację piorun z jasnego nieba opisywali, to bym powiedziała, może jeżeli coś będzie chciało w waszym życiu runąć, nie będzie wychodziło, to może po prostu warto temu dać się rozwalić do końca i zrobić miejsce na coś nowego. A może jakieś przemyślenia takie życiowe, drogie lwy, bo to na przykład może być tak, że przy wieży może zrobicie coś, czego do tej pory nie robiliście i to już jest jak gdyby zmiana działania, transformacja. Co dla panny, proszę Państwa, dzisiaj tylko powiem, nie wiem, czy widzicie rumieńce, bo dzisiaj tylko usta pomalowałam i trochę oczy. Dzisiaj u mnie na balkonie było słońce i wystawiałam ryjek do słońca i aż tak mi lepiej. Czerwono, bo czerwono, muszę się nakremować, ale aż tak lepiej. Dobra, idziemy dalej. Co u panny? U panny jakieś lęki. Nie wiem, czy lęki o siebie, czy lęki o bliskich. Może u każdej panny zadziać się inaczej, natomiast jestem za tym, żebyście, drogie panny, wyszły z lęków, tak? Bo to, czy się denerwujecie, czy się nie denerwujecie, nie zmienia sytuacji, więc przynajmniej tak jak gdyby nie osłabiajcie swojego zdrowia i swojej energetyki, czyli zaakceptować lęk. Przepraszam, odbiorę tylko od Kuby. Kubusiu, szybciutko, bo ja mam energetykę na żywo, a teraz mi przeszkadzasz. Nie, to ja teraz nie będę mówiła, za 10 minut zadzwonię. Na razie, cześć. Już przepraszam bardzo. Czy jeszcze wracając do panny, oswoić lęk, tak? Ja jak się czegoś boję, rzadko się nieraz boję, to tak jak gdyby akceptuję tą sytuację, że oczywiście może być najgorszy scenariusz. Uwagi, karta Królowa Mieczy, czyli wagi będą jutro mądre, będą ładnie operowały słowem, mam nadzieję, znaczy niektóre mogą być złośliwe, ale mam nadzieję, że nie aż tak bardzo. Gdyby chciały przeprowadzać jakieś ważne rozmowy, uczyć się, to na pewno jest to dobra karta. I jeszcze dla Skorpiona, co dla Skorpiona? Dla Skorpiona bardzo dobra karta. W tej talii zawsze mówię, że to Michael Jackson, dziewiątka denarów, czyli nic złego nie powinno się dziać. Jeżeli jakieś były stresujące, trudne sytuacje, to powinny się one normować. Dobry czas na pobycie samą sobą albo samym sobą. Ja dla swojej przyjaciółki Skorpiona wyciągnę później też kartę.
Dla Elżbiety K., która wczoraj trafiła niespodziewanie do szpitala i w tym szpitalu jest. Tutaj szczegółów nie będę mówiła. Ktoś napisał, że się zacina. Nie wiem, pani Ilona chyba Słoneczko napisała, że się zacina, a komentarz wycofany. Nie wiem, czy się zacina. Ja też patrząc na swój ekran mam takie wrażenie, ale teraz może już nic nie będę robiła z internetem, dzisiaj mam nie po kablu, mam takie wrażenie, że też nie jestem taka ostra, jak powinnam być, więc być może wina internetu, więc przepraszam Was bardzo, jeżeli tak jest. Ja dzisiaj jestem nie na kablu, tak? Dzisiaj jestem nie na kablu. Kasiu Malinowska, witaj, będę do Ciebie dzwoniła, albo może nie będę dzwoniła, bo trochę mam zajęć, ale to, co zapomniałam Ci przekazać, a teraz mi się przypomniało, mam dla Ciebie do przekazania od Miry F., Mirosławy F., o tak, bardzo ładną rzecz, więc mam dla Ciebie. Dobrze. I teraz, kochani, tak coś zacina, to już przykro mi, to tylko szybko wyciągnę afirmację i później karty dziękczynne i urodzinowe. Co dla wszystkich, jeżeli chodzi o afirmacje? Afirmacje są we mnie odpowiedzi na wszystkie moje pytania. Tak, czyli bardzo, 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 bardzo ładnie. I teraz, kochani, wyciągam kartę najpierw może urodzinową. Jeżeli chodzi o urodziny, to jutro 20 urodziny ma pani Bożena Boryna. Co dla pani Bożeny Boryny? Co dla pani Bożeny Boryny? Kocham własne ciało. Wszystkiego najlepszego pani Bożeno oczywiście. W moim umyśle panuje spokój, a moje zdrowe ciało jest tego odzwierciedleniem. Czyli przez ten rok od urodzin do urodzin ważne jest, żeby właśnie popracować nad kochaniem swojego ciała, a być może uzdrowieniem jego. I teraz tak, najpierw wyciągnę dla mojej Elżbiety K., która leży w szpitalu, kartę, co dla niej, co dla niej, co dla niej. Będę musiała zrobić też zdjęcie, żeby jej wysłać. Otwieram życiu nowe drzwi dla Elżbiety. Cieszę się tym, co mam i wiem, że wciąż czekają na mnie nowe doświadczenia. Przyjmuję nowości z otwartymi ramionami. Wierzę, że moje życie będzie wspaniałe. Ktoś napisał, że nie było koziorożca. Nieprawda. Pani Wioletko, był koziorożec, ja pamiętam, dwójka buław, bo ja koziorożec, więc pamiętam bardzo mocno. Zrobię tylko momencik Elżbiecie zdjęcie i będę wyciągała, no brak miejsca na zdjęcia, standard. Dobra, czyli teraz idę jeszcze w podziękowania dla pani Grażyny MOC za wsparcie kanału. Każde doświadczenie zmieniam w szansę. Każdy problem ma swoje rozwiązania. Wszystkie doświadczenia to okazje do nauki rozwoju. Czuję się bezpiecznie.
Teraz właśnie dla Janki, no powiem po nazwisku, bo i tak widać na czacie, dla Janki Boruckiej w podziękowaniu za wsparcie kanału. Nikt nie jest winny. Uwalniam się od obwiniania kogokolwiek, także siebie. Wszyscy robimy, co w naszej mocy i staramy się jak najlepiej wykorzystać dary rozumu, mądrości i świadomości. To dla Ciebie, Janeczko, jeszcze dla Twojego syna Huberta. Przyszłość jest cudowna. Żyję w otoczeniu bezgranicznej miłości, światła i radości. W moim świecie wszystko jest tak, jak powinno. Dobrze, i jeszcze dla pani Danuty Brylskiej za wsparcie kanału. Ufam procesom życiowym, świat ma własny rytm, a ja stanowię jego część. Życie mnie wspiera i zapewnia mi same pozytywne doświadczenia. Wierzę, że procesy życiowe mają na celu moje dobro. Kochani, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za dzisiejszy czas ze mną. Życzę radosnego wieczoru, może wieczorny spacer, tak? Ja pewnie z Cetrą się przejdę, a jak się nie przejdę, to przynajmniej z godzinę posiedzę jeszcze na balkonie się dotlenić, więc cieszę się, że coraz lepsza pogoda. Kochani, dziękuję za dzisiejszy czas. Przepraszam za złą jakość, bo u siebie widzę, że jakaś taka rąbnięta jakość, ale miejmy nadzieję, że jutro będzie dobrze. Jutro kabel przyciągnę i będzie ok. Pa, kochani.